Witam wszystkich po krótkiej przerwie. Ostatnie warunki pogodowe nie sprzyjają pracom budowlanym. Zgodnie z umowami okres zimowy to czas przerwy na budowie. Jednak często wykonawcy wykorzystują ten czas do przyspieszenia prac związanych z budową, jeśli pozwalają na to warunki atmosferyczne. Na placu budowy niewiele się zmieniło od ostatniego przelotu, nie tylko z powodu pogody, ale także dlatego, że większość odcinka drogi ma już wbudowaną warstwę wiążącą. Do ułożenia pozostaje jedynie ostatnia warstwa ścieralna, która prawdopodobnie zostanie wbudowana dopiero tuż przed oddaniem drogi do użytku kierowcom, aby zachować jej odpowiednie właściwości oraz trwałość, unikając uszkodzeń spowodowanych warunkami atmosferycznymi i przejazdami ciężkich maszyn budowlanych. Największe zmiany na budowie zachodzą przy portalu północnym, o których opowiem, gdy do niego dolecimy. Dziękuję również za ostatnie wsparcie na Suppi oraz za komentarze i łapki w górę. Dzisiejszy przelot będzie przyspieszony, gdyż na większości odcinka drogi od ostatniej relacji nic się nie zmieniło, a dodatkowo przez śnieg i tak niewiele widać. Na obszarze przyszłego miejsca obsługi podróżnych trwają prace związane z rozbiórką płyty posadzkowej po tymczasowym zakładzie prefabrykacji elementów obudowy tunelu. Wyprodukowano w nim ponad dwadzieścia tysięcy segmentów obudowy składających się z segmentów lekkich wykorzystywanych w głównych nawach tunelu oraz segmentów ciężkich, które zostaną użyte między innymi w przejściach poprzecznych tunelu. Obecnie teren ten stanowi składowisko tubingów, natomiast docelowo powstanie tu obustronne miejsce obsługi podróżnych lutoryż pierwszej klasy z możliwością dalszej rozbudowy.
Znajdujemy się przy portalu północnym, gdzie obecnie trwa proces odwracania Karpatki. W ostatnim czasie odwrócono pierwszą część maszyny, czyli tarczę T B M, składającą się między innymi z głowicy skrawającej, głównego napędu, przenośnika ślimakowego, erektora oraz siłowników postępowych. Całość jest osłonięta stalowym płaszczem, który zapewnia ochronę elementów konstrukcyjnych. Przed rozpoczęciem procesu odwracania rozłączono instalację hydrauliczną oraz wykonano spawanie usztywnień ogona tarczy. Następnie przy użyciu urządzenia typu Air Mover, czyli stalowej kołyski z systemem poduszek pneumatycznych zasilanych sprężonym powietrzem, maszynę T B M przesunięto po specjalnie przygotowanej płycie żelbetowej i ustawiono ją tuż przed kołyską startową. Poza główną tarczą maszyna składa się z czterech bramownic stanowiących zaplecze techniczne, nazywane także pociągiem. Znajdują się w nim wszystkie niezbędne urządzenia i instalacje wykorzystywane podczas budowy tunelu.
W kolejnych etapach odwracane będą bramownice. Ze względu jednak na ograniczoną przestrzeń do przeprowadzenia tej operacji wykonano kołyskę pomocniczą, do której bramownice zostaną tymczasowo wprowadzone. Pozwoli to na ich późniejszy montaż w odpowiedniej kolejności już w osi budowanej nawy tunelu. Po wyprowadzeniu wszystkich bramownic zostanie dobudowana brakująca część kołyski startowej. Operacja odwracania maszyny może potrwać około trzech miesięcy. Przed rozpoczęciem drążenia drugiej nawy Karpatka musi przejść między innymi szczegółowy przegląd techniczny oraz naprawę uszkodzonych elementów. Dodatkowo wykonawca zaplanował szereg usprawnień, które mają ułatwić proces drążenia drugiej nawy. W ostatnim czasie dokończono również obudowę tunelu dla nawy wschodniej. Przed nami znajduje się węzeł Babica, który będzie węzłem typu trąbka. W ramach jego budowy powstają cztery łącznice, wiadukt oraz pięciowlotowe rondo turbinowe, które połączy drogę ekspresową S dziewiętnaście z drogą krajową numer dziewiętnaście. Obok ronda powstaje centrum zarządzania tunelem, na którym prawdopodobnie został już zabetonowany stropodach.